Siema, Dino z tej strony, witam Was w kolejnym odcinku na kanale DinoSpiders. W tym odcinku zajmiemy się nie tym, zajmiemy się 10 najczęstszymi błędami na hodowlach, jakie popełniamy. Postaram się to w jakiś ciekawy sposób Wam zobrazować. A to, co tu jest, to jest szkło, terrarium, nie pamiętam ile litrów, które dostałem od jednej pani, bo po prostu miała na oddanie. W złym stanie, szybki się ruszają. Jedna jest luźna, tu mam przezroczysty silikon. Będziemy je odnawiać, na pewno raczej wyjmę je wszystkie i odnowimy trochę. Raczej nie wiem, myślałem nad akwarium zamiast terrarium, ale chyba jednak to będzie terrarium. Zastanawiałem się nad grupówką tutaj skorpionów z rodzaju Heterometrus, już większych. Co wy o tym myślicie, dajcie mi znać, dajcie jakiś pomysł, w jaki sposób to wystroimy, przy okazji będzie wiadomo. Ja w międzyczasie już będę gdzieś dogrywał sceny do renowacji tego. A teraz o tym już nie marudzę, o tym nie trujemy, tylko przechodzimy do 10 błędów. Ale upierdzielony pojemnik. Lepiej zejdzie. I szoruj. Od razu lepiej. Kurde, skończyło się. Chuj tam kiedy indziej. Nie zdechnie. Co się będziemy pierdzielić? No dłużej wystarczy. Przecież tor wypije, nie? Dawaj. Ruszysz się? Jakieś ujęcia porobimy. No chodź no. Kurde, zakopał się gdzieś. Dobra. Co tam? Jak wyjdzie, to sobie zje. Skończyliśmy. Ach, dobra, idziemy. Jej, w końcu wyliniała. Pewnie głodna i zmęczona po tym wszystkim. Trzeba ją nakarmić, wiadomo przecież, żeby siłę miała po wylince. Nie chcesz? No jak nie? No wsuwaj, no. Idź tam, się przykleił dziad. No wsuwaj, no. O. O, niech się grzeje, będzie mu cieplutko. Ładnie. Więcej tego. A.
Mało tego jeszcze dorzucimy. A jeszcze masz. Dobra. A se wpierdzielę fotę. O tak. Czyli tak pokrótce, tu mam spis treści tego, co robiłem. Z tego, co widzieliście, chemia. Nie używamy żadnej chemii, plastik bardziej ją pochłania, szkło jest mniej ryzykowne mimo wszystko. Żadnej chemii, czyścimy tylko wodą, ewentualnie kwasek cytrynowy. Nic poza tym absolutnie nie używamy do czyszczenia naszych pojemników dla naszych podopiecznych. Susza. Nie zaniedbujemy w ogóle absolutnie zbytniej suszy. Wiadomo, są pająki, które mogą mieć w miarę sucho, na przykład taka chromka około 65% wilgotności spokojnie wystarczy. Wiadomo, nie ma co przesadzać i czasem warto i tak każdemu pająkowi psiknąć, a jak wiemy, nie ma istot, które możemy hodować i by nie wymagały wody. Woda jest nawet ważniejsza, powiedzmy, od pożywienia. Dłużej wytrzymają bez pożywienia niż bez wody. Co do przemoczenia, nie zalewamy pojemnika, żeby na dłużej starczyło, nie wiadomo jaką ilością wody, zwłaszcza patrzymy na to, czy to nie są pająki, które wolą suszę trochę. Jednak nie mniej więcej łatwo pająka utopić, jeżeli jest zbytnie bagno, zwłaszcza małego pająka, który przylega swoją dolną powierzchnią do wody. Szturchanie, dźganie, popychanie pająka, zły, głupi, niepotrzebny pomysł, sposób na coś może to jest. Jak czasem potrzebujemy odgonić, rozdzielić samicę od samca, jak potrzebujemy czasem gdzieś przegonić pająka, seksujemy, przekładamy go z jakiegoś powodu, ok, tyle co potrzeba, nie będziemy męczyć go na darmo, niepotrzebnie stresować. Pająkowi stres jest niepotrzebny. Zwłaszcza jeśli chodzi o czas kołowylinkowy lub kołokokonowy. Nie polecam. Mącznik. Jeżeli widzimy, że mącznik nam się zakopał, nie możemy tego bagatelizować w żadnym możliwym momencie. Wiadomo, jeżeli to jest taki pojemnik, jak ja pokazałem, że to jest malutki pojemniczek, bardzo malutko torfu. Pająk jest rzadko linieje, a miał wylinkę, nie wiem, 2 tygodnie temu, to jeszcze jest mniejsze zło, bo prawdopodobnie mącznik w tym czasie wyjdzie i tak pająk faktycznie może go zjeść. Ale nie bagatelizujemy takiego problemu, nie zostawiamy, bo po pająku może zostać jedynie kawałek lub kawałka może nie być pająka, jeżeli będzie liniał na przykład. Taka ciekawostka. Większość pewnie to wie, ale warto o tym wspomnieć, bo to jest jeden z najczęstszych błędów. Sam miałem kiedyś podobny problem, prawie problem. Zostawiłem mącznika, pająk wyliniał, a mącznik zeżerał wylinkę, także <laughs> zamiast pająka. Tu tyle miałem farta.
Domykanie pojemnika. Widzieliście, ja tam u Poecilotherii zrobiłem specjalnie z niedomknięciem. Było widać to, bo wiadomo, nie nagrałbym tego przypadkiem. Wiem, że ten pojemnik czasami się właśnie zacina. Na prowadnicach szybka do opuszczania i wiedziałem, że na tym mogę pokazać w przykładzie Wam. Nie zamykamy tak na szybko byleby. Kilka razy mi się też zdarzyło, tam ktoś już zwrócił mi uwagę po prostu, bo to było przy kimś. Na szybko, że a dobra, leci szybka, ja już się odwracam, idę. Patrzymy, czy się domknęło i tyle. Lepiej pilnować, bo później nie chcemy chyba z sąsiadami się użerać albo po prostu mieć nieprzyjemne zdarzenia z pająkiem, bądź po prostu go już nie znaleźć. Szkoda trochę. Wylinka. To też jest powszechnie powtarzane w wielu miejscach, grupach, filmach. Jeżeli widzimy, że pająk świeżo wyliniał, warto poczekać pewien okres czasu. Im mniejszy pająk, tym dłużej. Im większy, tym dłuższy czas trzeba poczekać do wylinki, aby pająk dobrze stwardniał. Wiadomo, jest malutki podrostek, poczekamy 2 tygodnie. Jest większy pająk, poczekamy 3 tygodnie. No to jest teraz pi razy oko, bo ciężko określić teraz bez konkretnego przykładu pająka, ale warto poczekać jakiś czas, pająkowi nic nie będzie, z głodu nie padnie. I jedno takie dla niektórych może niezrozumiałe po samym nagraniu, grzejnik. Nie robimy tak, że żeby dogrzeć pajączka, bo mamy centralne, bo to, bo tamto, a nie mam kabla, chłodno w pokoju, to ja odkręcę grzejnik i postawię pająka na grzejniku. Nie odkręcamy grzejnika tak, żeby pająka na nim postawić. Ok, jak trochę zagrzejemy w pomieszczeniu, to fajnie. Przy tym pilnujemy trochę wilgoci, bo przy dogrzewaniu w ogóle pomieszczeń suchsze powietrze jest. Przy czym pamiętamy, że grzejnik emituje bardzo dużo wibracji, które stresują pająka i tu znów wracamy do momentu ewentualnie wylinkowego czy kokonowego, tym bardziej stres dla pająka nie jest wskazany. Generalnie wiadomo, lepiej u pająka stresu daremnego unikać. Dać mu święty spokój, jeżeli nie ma potrzeby jakiejś operacji. W tym wypadku to nie jest żadna operacja, nie jest nic potrzebnego, oprócz samego ciepła, ale lepiej już się zaopatrzyć w żarówkę i dobrze z niej korzystać, jeżeli mamy jednego pajączka i nie wiemy, co najszybciej można załatwić, ale mata grzewcza, kable grzewcze słabe wystarczają, to nie są rzeczy specjalnie drogie. Co do przekarmienia, jak widzimy, że pająk jest najedzony, nie przekarmiamy już dalej za dużo. Na nagraniu nie wrzuciłem aż tyle turków, co by się wydawało. Tam było trochę, wiadomo, zbytnio wyolbrzymione. Natomiast to jest samica, u której czekam na kokon. Mam nadzieję, że będzie, także i tak chciałem ją trochę bardziej podkarmić, a nie była zbytnio przekarmiona.
Tak dla ciekawski. Mam przygotowane również 10 następnych błędów. To będzie na inny odcinek, w innym czasie. Teraz zajmiemy się jakimiś innymi rzeczami. Dajcie znać, co by Was najbardziej ciekawiło. Ja mam nadzieję, że to się komuś przydało, że coś ciekawego z tego wyniesiecie. Zapraszam do łapkowania, do fanpage'u DinoSpiders na Facebooku, jak i grupy Ptaszniki DinoSpiders. Zbieramy się tam w jednej, jak największej grupie. Wspieramy się, zadajemy sobie pytania, wszystko co najważniejsze. Chyba wszystko, co chciałbym w tym odcinku powiedzieć. Ja się z Wami żegnam. Cześć!